Dzień dobry Państwu, Małgorzata Margas, witam Państwa w programie Kętrzyn Flesz. A oto co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym wydaniu. Otwarcie dworca kolejowego w Kętrzynie. Puchar Mistrzów Świata zawitał do Kętrzyna. Miasto podsumowało inwestycje wymiany oświetlenia. Były wokalista Dżemu wystąpił w City Clubie. Opowiemy też o zbliżających się wydarzeniach kulturalnych. Najbliższy weekend tradycyjnie upłynie już pod znakiem wizyt na rodzinnych grobach. Warto jednak przy tej okazji pamiętać, abyśmy dbali szczególnie na zatłoczonych drogach o własne bezpieczeństwo. Z tego też powodu już dzisiaj rusza policyjna akcja Znicz.
Jak co roku w okresie Święta Zmarłych policjanci w całym kraju przeprowadzają działania pod hasłem Znicz. W czasie tych działań będziemy zwracać szczególną uwagę na bezpieczeństwo uczestników ruchu drogowego, na to, żeby każdy mógł spokojnie dojechać do miejsca pochówku zmarłych i uczestniczyć w tych uroczystościach. Oprócz działań Znicz prowadzimy również działania ukierunkowane na ujawnianie osób nietrzeźwych za kierownicą i na to będziemy zwracać bardzo dużą uwagę. Poza tym zwracamy uwagę oczywiście na używanie pasów bezpieczeństwa. Apel w tym miejscu również do pieszych. Przypominam, że zmieniły się przepisy nakładające obowiązek posiadania elementów odblaskowych poza terenem zabudowanym. Działania policjantów będą prowadzone jak co roku, natomiast podstawową zasadą jest zdroworozsądkowe myślenie kierujących. Pamiętajmy, że organizacja ruchu będzie zmieniona na ten czas i trzeba po prostu patrzeć na znaki i kierować się znakami drogowymi, a nie jeździć na pamięć. Na to szczególnie będziemy zwracać uwagę.
Długo oczekiwana inwestycja dobiegła końca. 30 października władze miasta dokonały uroczystego otwarcia dworca. Obiekt, który jako pierwszy rzuca się w oczy przyjezdnym, od teraz będzie piękną wizytówką miasta.
Z kętrzyńskim dworcem mam miłe wspomnienie, ponieważ tu przepracowałem, nie tu, tylko w Korszach przepracowałem, ale jeżdżąc jako maszynista, tu obsługiwałem bocznice i tory, manewry osobowe prowadzałem pociągi i przez to mile wspominam, ponieważ była miła obsługa. Natomiast jeśli chodzi o budynek, to był bardzo zniszczony, ciemny, a teraz jest przezroczysty, przyjemnie wejść, przekroczyć ten próg dworca kętrzyńskiego.
30 października mieliśmy okazję uczestniczyć w kolejnym ważnym wydarzeniu, które miało miejsce w nowej hali sportowej przy ulicy Moniuszki. Tym razem mogliśmy podziwiać najważniejsze siatkarskie trofeum, czyli wywalczony w tym roku przez polską drużynę Puchar Mistrzów Świata.
No akurat jest taki przypadek, zupełny przypadek, że jestem w zarządzie Polskiego Związku Piłki Siatkowej i wymyśliłem sobie, że dobrze by było, żeby właśnie te dzieci, które tutaj są i te takie same dzieci wszystkie nasze na Warmii i Mazurach zobaczyły ten puchar. Dotknęły go wzrokiem na żywo, a nie tylko przez kamery telewizyjne, przez okienka. Po prostu zależy mi na tym, żeby utrwalić im to. Będą mieli zrobione zdjęcia, wydrukują sobie w internecie i będą mieli dożywotnią pamiątkę. Ale jeszcze coś takiego, żeby zaczęli uprawiać tą piłkę siatkową, tą piękną dyscyplinę sportu, jaką jest ta piłka siatkowa. I o to właśnie chodziło.
W czwartek 23 października w Kętrzyńskim Ratuszu odbyła się konferencja podsumowująca udział Kętrzyna w projekcie SOWA – energooszczędne oświetlenie uliczne. W ramach programu w naszym mieście wymieniono 80% oświetlenia, co pozwoli w przyszłości na oszczędzanie prawie 350 tysięcy złotych rocznie oraz zmniejszenie emisji dwutlenku węgla. Do wymiany użyto wyprodukowanych w kętrzyńskiej fabryce Philipsa opraw i systemów typu LED.
Jeśli ktoś się interesuje programem SOWA, to wymogiem koniecznym, który podaje ten program, to jest redukcja emisji dwutlenku węgla. Czyli to wprost się przekłada na zmniejszenie zużycia energii. I zastosowanie tych nowoczesnych opraw LEDowych powoduje zmniejszenie poboru energii elektrycznej i z tego tytułu szacujemy, że nasze miasto w skali roku będzie osiągało oszczędność około 200 tysięcy złotych. Więc przy uzyskaniu dotacji w wysokości 45% na realizację tej inwestycji i preferencyjnej pożyczki oprocentowanej tylko w wysokości 3%, to będziemy spłacali tę pożyczkę z uzyskanych oszczędności i jeszcze kwota około 200 tysięcy złotych będzie pozostawała w budżecie miasta.
W piątek 24 października w ramach cyklu Kultury Trochę w Kętrzyńskim City Clubie wystąpił znany z grupy Dżem Jacek Dewódzki z zespołem Kontrabanda. Publiczność mogła posłuchać standardów rocka i bluesa, w tym oczywiście dżemowych przebojów. Na koncercie nie zabrakło też autorskich utworów Jacka Dewódzkiego i Kontrabandy.
Nazywali ją Ewa Dzika Róża. Tak z podwórka znałem słodki jej warkoczyk.
I kochałem i marzyłem, byłem huzar. Ale świat ją rozprawiczył i zaskoczył. Dla miłości każdej napisano koniec. Szczęście nigdy długo nie potrafi trwać. Kiedy kolce róży złapiesz w swoje dłonie, nie zapomnij, że ta róża to jest kwiat.
3 listopada o godzinie 18 w Gimnazjum nr 2 imienia Jana Pawła II w ramach projektu Polska Światłoczuła będzie można obejrzeć film Chopin The Space Concert. Po projekcji odbędzie się spotkanie z reżyserem Adamem Ustynowiczem. 6 listopada o godzinie 20 w sali widowiskowo-kinowej Kętrzyńskiego Centrum Kultury wystąpi kabaret Pod Wyrwi Groszem. Wstęp 45 zł. 8 listopada o godzinie 19 w sali widowiskowo-kinowej Kętrzyńskiego Centrum Kultury będzie można posłuchać piosenek zespołu Pink Floyd w wykonaniu grupy Spare Bricks. Muzyce towarzyszyć będą pokazy multimedialne, efekty specjalne czy oryginalna scenografia. Wstęp 20 zł. 13 listopada o godzinie 19 w Kętrzyńskim Centrum Kultury będzie można posłuchać duetu akordeonowego Amalgalis Duo. Wstęp 20 zł. Bilety na wszystkie wspomniane imprezy można kupić w kasie Kina Gwiazda codziennie w godzinach 14-21. Promocja Kultury Trochę oraz City Club zapraszają już dzisiaj, 31 października o godzinie 20 na wieczór z piosenką autorską, w którym wystąpią Paweł Bożeński i Kacper Kasprzak. Wstęp 10 zł. Kętrzyńskie Centrum Kultury zaprasza na najbliższe seanse w Kinie Gwiazda. W repertuarze na ten tydzień można znaleźć takie tytuły jak Pinokio, Bogowie, Furia czy Rogi. Szczegółowe informacje o cenach biletów i seansach można znaleźć na stronie internetowej kina. To wszystko, co na dzisiaj dla Państwa przygotowaliśmy. Małgorzata Markas, dziękuję serdecznie za uwagę.